Ramana Maharishi. Myśli przychodzą i odchodzą. Uczucia przychodzą i odchodzą. Dowiedz się, co pozostało. Samo doświadczenie ciszy jest prawdziwą i doskonałą wiedzą. Pytanie, kim jestem, tak naprawdę nie ma na celu uzyskania odpowiedzi. Pytanie, kim jestem, ma na celu rozpuszczenie pytającego. Poprawianie siebie jest poprawianiem całego świata. Słońce jest po prostu jasne. Nikt tego nie poprawia. Ponieważ świeci, cały świat jest pełen światła. Przemiana siebie jest sposobem na oświecenie całego świata. Dlaczego powinieneś martwić się o przyszłość? Nawet nie masz dokładnej wiedzy o teraźniejszości. Zadbaj o teraźniejszość. Przyszłość zadba o siebie sama. Twoja prawdziwa natura to nieskończony duch. Poczucie ograniczenia jest dziełem umysłu. Szczęście jest twoją naturą. Pragnienie tego nie jest czymś złym. Złe jest szukanie tego na zewnątrz, gdy jest ono w środku. Cisza jest prawdą. Cisza jest błogością. Cisza jest spokojem. I dlatego cisza jest jaźnią. Rzeczywistość to po prostu utrata ego. Zniszcz ego, szukając jego tożsamości. Ponieważ ego nie jest bytem, automatycznie zniknie, a rzeczywistość sama zabłyśnie. Jesteśmy tak pochłonięci przedmiotami lub zjawiskami ujawnianymi przez światło, że nie zwracamy na nie uwagi. Pokój jest wewnętrzną naturą człowieka. Jeśli odnajdziesz to w sobie, znajdziesz to wszędzie. Nie ma ani przeszłości, ani przyszłości. Jest tylko teraźniejszość. Wczoraj było dla ciebie teraźniejszością, kiedy tego doświadczyłeś, a jutro będzie także teraźniejszością, kiedy tego doświadczysz. Dlatego doświadczenie ma miejsce tylko w teraźniejszości, a poza doświadczeniem nic nie istnieje. Skąd bierze się to ja? Szukaj tego w sobie. Potem znika. To jest dążenie do mądrości. Kiedy umysł nieustannie bada swoją naturę, okazuje się, że nie ma czegoś takiego jak umysł. To jest bezpośrednia droga dla wszystkich. Umysł to jedynie myśli. Ze wszystkich myśli myśl ja jest korzeniem.
Jesteś świadomością. Świadomość to dla ciebie inne imię. Ponieważ jesteś świadomością, nie ma potrzeby jej osiągać ani kultywować. Wszystko, co musisz zrobić, to porzucić świadomość innych rzeczy, czyli niejaźni. Jeśli ktoś je porzuci, wówczas pozostanie jedynie czysta świadomość, czyli jaźń. Poza wiarą, że coś można stracić, nie ma nic do stracenia. Twoim obowiązkiem jest być, a nie być tym czy tamtym. Największą przeszkodą na drodze do oświecenia jest pokonanie złudzenia, że jeszcze nie jesteś oświecony. Nikt nie odniesie sukcesu bez wysiłku. Ci, którzy odnoszą sukces, zawdzięczają swój sukces wytrwałości. Twoja własna samorealizacja jest największą przysługą, jaką możesz wyświadczyć światu. Brak działania to nieustanna aktywność. Mędrzec charakteryzuje się wieczną i intensywną aktywnością. Jego bezruch przypomina pozorny bezruch szybko obracającego się żyroskopu. Ostateczna prawda jest taka prosta. To nic innego jak przebywanie w swoim naturalnym, pierwotnym stanie. Celem wszelkiej mądrości jest miłość, miłość, miłość. Musisz zadać sobie pytanie, kim jestem? To badanie doprowadzi w końcu do odkrycia czegoś w tobie, co kryje się za umysłem. Rozwiąż ten wielki problem, a rozwiążesz wszystkie inne problemy. Miej wiarę w Boga i w siebie, to wszystko wyleczy. Miej nadzieję na najlepsze, spodziewaj się najlepszego, trudź się, by osiągnąć najlepsze, a w końcu wszystko ułoży się pomyślnie. Zaangażuj się w żywą teraźniejszość. Przyszłość sama się o siebie zatroszczy. Cokolwiek czyni się z miłością, sprawą, czystością i spokojem umysłu, jest dobrym czynem. Wszystko, co dzieje się z plamą pożądania i wzburzeniem wypełniającym umysł, jest klasyfikowane jako złe działanie.
Już jesteś tym, czego szukasz. Wszyscy zawsze widzą Boga, ale oni o tym nie wiedzą. Jeśli czyjś umysł jest spokojny, cały świat będzie wydawał się spokojny. Umysł jest świadomością, która nałożyła ograniczenia. Pierwotnie jesteś nieograniczony i doskonały. Później przyjmujesz ograniczenia i stajesz się umysłem. Należy skoncentrować się na widzącym, a nie na tym, co widziane, nie na przedmiotach, ale na świetle, które je odsłania. Schroń się w ciszy. Możesz być tu, tam lub gdziekolwiek. Utrwalony w ciszy, ugruntowany w wewnętrznym ja. Możesz być taki, jaki jesteś. Świat nigdy nie będzie cię niepokoił, jeśli będziesz solidnie zbudowany na wewnętrznym spokoju. Zbierz w sobie myśli. Znajdź ośrodek myślowy i odkryj swoją równowagę. Podczas burzy i zamieszania zachowaj spokój i ciszę. Obserwuj wydarzenia wokół jako świadek. Świat to dramat. Bądź świadkiem zamkniętym w sobie i introspekcyjnym. Faktem jest, że umysł jest tylko kłębkiem myśli. Umysł jest przeciążony pojawiającymi się nowymi myślami. Dlatego głupotą jest próbować zabić umysł za pomocą umysłu. Jedynym sposobem na osiągnięcie tego jest znalezienie jego źródła i trzymanie się go. Umysł wówczas sam zniknie. Musi istnieć podmiot, który zna dobro i zło. Tym podmiotem jest ego. Wiesz, że nic nie wiesz. Poznaj tę wiedzę. Dążenie człowieka do szczęścia jest nieświadomym dążeniem do prawdziwego ja. Prawdziwe ja jest niezniszczalne, dlatego kiedy człowiek je odnajduje, odnajduje też wieczną szczęśliwość. Jeśli dokonało się odkrycia, czym jest umysł? Umysł znika. Stanowi to spontaniczną reakcję, kontrolę umysłu. Jeśli jednak umysł pozostał nienaruszony i pragniesz go kontrolować, spowodujesz fikcyjny proces. Tak jakby złodziej przebrał się za policjanta, aby się samemu schwytać. Egzystencja lub świadomość to jedyna rzeczywistość. Świadomość i czuwanie nazywamy stanem czuwania. Świadomość i sen nazywamy śnieniem. Świadomość i głęboki sen nazywamy stanem głębokiego snu. Świadomość jest ekranem, na którym pojawiają się i odchodzą wszystkie obrazy.
Realny jest ekran. Obrazy to tylko przesuwające się cienie. Ponieważ długi czas traktowaliśmy trzy stany świadomości jako realne, nazywamy stan jednolitej świadomości stanem czwartym. Jednak nie ma czterech stanów, jest tylko jeden. Poznaj samego siebie, tak mówi się najczęściej. Lecz nawet to stwierdzenie nie jest prawidłowe, ponieważ jeśli mówimy o poznaniu jaźni, zakładamy istnienie dwóch jaźni, jednej poznającej, drugiej zaś poznawanej oraz istnienie procesu poznania. Stan, który nazywamy samorealizacją, jest byciem jednością, nie zaś poznawaniem czegoś lub stawaniem się czymś. Jeśli ktoś jest zrealizowany, jest on wszystkim, co istnieje, co kiedykolwiek istniało, bezwzględną całością poza formą Maja. Filmowa postać na ekranie ogląda filmowy świat, co stanowi rzeczywistość pomiędzy postaciami w filmie i ich sprawami. Iluzyjna postać ogląda iluzyjny świat. Ty sam i świat wokół ciebie jesteście tak samo prawdziwi jak filmowa postać i jej filmowy świat. Czym jest medytacja? Sprowadza się ona do wypędzenia myśli. Wszystkie aktualne problemy stworzone są przez myśli i są wewnętrznie myślami. Porzuć myślenie. To jest szczęście i medytacja. Myśli są dla myśliciela. Słowa mają moc. Subskrybuj nasz kanał. Korzystaj z mocy słów. Zmieniaj swoje życie. Który cytat podobał Ci się najbardziej? Napisz w komentarzu. A teraz zdecyduj, kogo chcesz oglądać dalej. Cytaty Sadhguru czy może cytaty Osho?